Siemanko. Tu na górze widzę był, tu się chyba wpierdolił. No, tam jest mega rozryte. Siemanko widzowie, kupiliśmy sobie interkomy. Właśnie jesteśmy na testach, no i lampy przy okazji. Czekamy <laughs> właśnie specjalnie do zmierzchu. Polecimy sobie na las, zobaczymy. Ale będą dawać radę. Nie ma bata, że Bakuś tutaj był, ty może napisz do niego. Nie masz zasięgu pewnie, nie?
A wiesz co, miałem do niego systemu. On czytał, ale się pisał.
No, no. Jak dzik. <laughs> W sosnę. Dawaj panie, ty na tych oponach tutaj nie byłeś, nie? Chyba nie. A nie, byłeś, te rondo tu zajebałeś dookoła. A nie wjeżdżasz. Ja muszę teraz coś wykombinować tak, żeby GoPro też zbierało właśnie głos z tego, z interkomu, nie? No jak teraz ma zbierać, jak ja słuchawki mam? Ja bym musiał tak dokupić ten do GoPro. Ale oglądałem 4 paczki, to gówno kosztuje, czaisz? Ale on tu zrył to nieźle. Tak trochę niefortunnie. Ja myślałem z początku, że to Filip tutaj był. No tak, no bo po oponach. Chyba, że no ale takiego opon nie ma, nie było w Baszanie, jak go sprzedawałem. Co, kierunek ten las, nie? No to jedź pierwszy. Ta. Nie, nie, prosto z powrotem tam do tego skrzyżowania. No ja też właśnie. No nie czujesz? Ja to czuję elegancko, jak przemienię, to od razu czuję, że wyrywa mocniej, nie? Ale ładnie te twoje opony tą ziemię zbierają. No ja ją wyłączę. Bo w lusterkach pewnie ci się odbija, nie? <laughs> O, czekaj, tak, w prawo. Tam jak ta krasula stoi. <laughs> A idź w chuj, ja mówiłem, że tak będzie, nie? Tak go wczoraj pucowałem i na darmo. No. <laughs> Najlepiej bekę z kolegi pocisnąć.
Bo to mamy L.
Ale ten interkomik elegancko, nic nie przerywa, nie? Ja pierdolę, zjeżdżam na lewo, na prawo. O, ale dobra, widzę, że i tak tych kałuż nie uniknę. Możesz jechać pierwszy. <laughs> Ale interkom, kurwa, zajebista sprawa. Kozacka. Teraz nie trzeba się o byle gówno zatrzymywać, nie? Co ty robisz, panie, kurwa? Nie no, takie te to jadę sobie normalnie na tym, na pas. Elkę to ja tylko w terenie zapinam. Mućka! Krasula mówi, że chętna jest. <laughs> No co ty gadasz? Ty zobacz, kurwa, ile buraków po lewej stronie. Dobra, ja kamerkę wyłączam, bo to za dużo będzie ten. Na miejscu tam włączę, nie? Prosto. No, prosto, prosto. Co? Nie miękaj. Prowadzisz. Walisz. Tylko ten, zapnij sobie już ten. Tak. Ja też się zapinam i powolutku, wiesz. Zobaczymy, może nóż widelec coś się trafi. O korzenie się nie boję, bardziej o te pniaki, co wystają. Ale to tam. Lajcik. Uuu. <laughs> Chyba na jeden najechałem. Śmiało przed siebie. Mówisz? Nie da rady ominąć?
<laughs> Na belkę jakąś wjechać. To czekaj, bo nie wiem teraz, czy mam jechać za tobą. Czy ty wisisz? Poczekaj, na niczym. Czekaj, już jadę, zobaczę. O, widzisz, zawsze jest jakieś wyjście. <laughs> Śmiało, to jest nic. Elegancko, mnie się podoba. <laughs> Aj, kurwa, biedne drzewko. Ja przejechałem. <laughs> Ale cię wysłałem w maliny, co? Najbardziej to boję się o te korzonki, żeby opony nie rozjebać. Trafisz za mną? No tak, wiesz, po śladach, a nie widać nic. No, tędy jechałem. O. To weź do tyłu ty, tutaj, zobacz, popatrz na mnie. <laughs> O, i dawaj za mną. Wyjeżdżamy na normalną drogę, nie? Tak, tak. Tu jest na pewno droga. No już w sumie nie ma tragedii. Tutaj, przede mną. Nie było tak źle. Co? Jedziemy sobie tą dróżką w lewo zobaczyć, co tam jest? Tutaj, no. Ale na GoPro chyba praktycznie nic teraz nie widać. Tak mi się wydaje tylko, nie?
Tak, ty, no. Co? No bo ja pracuję na tym kładzie. <laughs> Ja nie siedzę jak w fotelu. <laughs> Dobra, wiesz co, wyłączam kamerkę, bo wydaje mi się, że i tak to nie ma sensu. W domu zobaczę. Także siemandero widzowie, zobaczymy, czy w ogóle coś to nagrało.